Nie masz już ani puchatych chłopców, ani niemiłych dziewczyn. Niechętnie. Jesteś wypełniony mocą znaku z kotem. Witam was wszystkich z tej strony Zetnix i witam was w kolejnych odcinkach Zagrajmy w Deltarune Chapter 2. W poprzednim odcinku zwiedziliśmy całe Cyberpola oraz rozdzieliliśmy się z Susie oraz Ralseiem. I w dzisiejszym odcinku odwiedzimy otóż to miasto, cybermiasto, tak, z tymi samochodzikami na dole i tak dalej. Niestety nagrywam to już drugi raz, bo źle nagrałem dźwięk znowu, przez co no musiałem, pewnie się zmieni trochę tego, inwentory się zmieni trochę i w ogóle ten czas <laughs> przechodzenia tej gry. Po prostu musiałem zespeedrunować aż do tego momentu. Całe szczęście zachowałem wszystko, tak jak było w poprzednich odcinkach, więc na spokojnie, po prostu idziemy dalej. I mamy już spotkanie z tego kablołakiem. Słyszałem, że kolejka górska jest w remoncie. Ale to nie jest ból, bo nie... To jest trochę ból, ponieważ to był nasz jedyny sposób na publiczny transport. Tak, jechanie tego, podróż filiżankowa jest prywatnie... Jest prywatna? Ciekawe. No tutaj mamy. Witaj w cybermieście. Piesi muszą wcisnąć przycisk, żeby przejść przez ulicę. Okej. No, na tym to polega po prostu. Idziemy. Tutaj też klikniemy i one zaczną chodzić. Trzeba je ominąć. O, Noelle. I uciekła. No cóż. Na co my czyścimy, pytasz? Nie wiemy. Parada może? Może? Wielkie wydarzenie niedługo stanie się na ulicach. Więc powiedziano nam, żeby zrobić miejsce do czegoś dużego. Dużego mówicie. Ciekawe. Zajrzymy do tego śmietnika i w nim mamy 20 dolców. No i dodane zostały do naszej dziury. O, Noelle! Cholera. Nowy przeciwnik. Jest to pop-up. Gumowa maskotka żądna uwagi. Kliknij ją i... No, ciekawe, co się stanie. To jest po prostu jakby przeciwnik związany z reklamami tak naprawdę. Więc nieświadomie kliknąłeś na reklamę na temat potwory dla ludzi w twojej okolicy. <laughs> O, zrobił się kolejny.
<laughs> Potwory w twojej okolicy. Zobacz jak, zobacz wideo. <laughs> Dobra, no to co? Gram jeszcze raz, lecimy. Zacząłeś klikać i klikać na reklamy. I reklamy się skraszowały. I to natychmiastowo wszystkich ocaliło. Więc mamy teraz, jeszcze przekopiemy ten śmietnik, mamy tu City Bajgiel. Został dodany do naszego storage'a, więc... O, Noelle! Kris, co ty?
O, Noelle, skarbie!
Nie pozwól jej, żeby mnie zobaczyła.
Noelle, kochany skarbeńku, gdzie jesteś? Jesteśmy drużyną teraz, pamiętasz? Wciąż musisz być moim posłusznym sługą. Kris, wygląda na to, że nasi towarzysze wcisnęli przycisk Escape na nas. Więc musi iść do tego. Żeby znaleźć nasze drużyny, musimy uformować niełatwy sojusz.
Królowo, moja wspaniała królowo, gdzie jesteś?
O nie, nie pozwól mnie, żebym mnie znalazł.
Uff. <laughs> Noelle patrząca na królową. A, Kris, nie ta forma życia, którą szukałem. Gdzie jest reszta drużyny trójki z plusem? Nie powiedz, nie mów mi, że zostałeś opuszczony. Ha! Ha! To właśnie się dzieje, kiedy ufasz Susie. Ha! Ha? Noelle? Królowa? Oni po prostu grają gdzieś w gry retro. Strzelam, że czekają na mnie na ekranie wyboru gracza, słuchając do dziwnie odjazdowej muzyki. Ha, ha, ha. Ech. Więc musiało dojść do tego. Żeby znaleźć nasze drużyny. A wygląda na to, że musimy uformować niełatwy sojusz.
Kto? Co? Kto tu powiedział, że można mieć podwójny rozejm?
O? Czy ktoś coś mówił?
To tylko dźwięki miasta.
O, okej. Nie jest on chyba zbyt mądry. No cóż, będę na czele. Nie spóźnij się.
Kris, jako część naszego rozejmu, tego lepszego, odwracaj uwagę Berdliego i znajdź Noelle. No, bo rozumiesz, Berdly, on... Okej, nic nie jest z nim złego, po prostu jest denerwujący.
Narazka! O matko.
I już chyba trochę mi lepiej idzie z tym głosem królowej. Kris, jeżeli to jest w porządku, masz jeszcze miejsce na kolejny rozejm? Oczywiście. Dzięki, Kris. I Noelle dołącza do naszej drużyny. Noelle dołącza do twojej drużyny. Jesteś wypełniony mocą niewiedzy, czym jest śliwkowa landrynka. Nie wiem akurat czemu śliwkowa landrynka. Będę zapisywał na drugiej save'ie, jakbym przypadkiem znowu źle nagrał dźwięk. To wtedy już nie będę musiał się cofać cały czas. So, więc masz jakiś pomysł, gdzie jest Susie? Co? Co? Ja tylko pytam. To nie, to jest normalne pytanie. <laughs> Jeżeli tak mówisz. No cóż. To idziemy dalej. Ała. <laughs> Moje struny głosowe biedne. Przepraszam, Kris. Czy możesz się nimi jakoś zająć? Może jeśli wejdą do tej innej dziury? A nie wiem, może pójdziemy dalej. Hej, Kris, nie możesz mnie zostawić. No wiesz, musisz się zająć myszami najpierw. Możesz to zrobić, Kris, wierzę w ciebie. Mówisz? <laughs> Kris, ty nie chcesz mnie tu zostawić, co nie? Pomyśl o tych wszystkich łupkach, które ci dałam. I miętowych ciasteczkach, którymi się podzieliłam z tobą. Zrobię pracę domową za ciebie. O, to brzmi dobrze. Kris, czy ty naprawdę chcesz mnie zostawić? I w tym momencie jest najgorsza rzecz. To zaznaczone słowo jest najgorszym słowem, jakie możecie kiedykolwiek zobaczyć w tej grze już. Gdyż, ponieważ, bo to jest rozpoczęcie bardzo złej drogi, bardzo złej ścieżki, czyli prawdziwego genocide'a Deltarunie. I to tak rozwala mózg, że ja nawet nie chcę tego zaczynać. Nie będę robić genocide'a w tej grze. Nie. Będziecie musieli... Ups, przepraszam. <laughs> No to będziecie musieli po prostu zobaczyć u kogoś innego, nie u mnie. Przepraszam, już robię tę zagadkę. Dzięki, Kris. Ale najpierw musimy wejść na przycisk. Kris! Jeżeli myszy uderzą w ścianę, wtedy one przyjdą tutaj. Spróbuj użyć tych bloczków, żeby weszły do dziury. No dobrze. Ale jeszcze chcę cię podenerwować. Kris! Jeju, robisz to celowo, co nie? To jest tak jak wtedy, kiedy zamienił mój ajerkoniak z majonezem. Ciekawe. Dobra, czy jeszcze coś mówi? Chyba tak. No nie, już nic nie mówi. Dobra, no to możemy po prostu zrobić szybkie dwa ruchy i wejdą do dziurki. Wygląda na to, że to wystarczyło. No to co, idziemy dalej.
O, Wiro Wiro-kun, lecimy. A? Co się dzieje? Co my robimy? He? Co ty mówisz, że mam zrobić? Aktować? Czy może ktoś mi powiedzieć, co się tutaj dzieje? Ojeju, czy to jest twoja pierwszy raz w walce? Cóż, tak. Ojeju. Ty i Wiro Wiro-kun wyjaśniliście, jak działają walki dla Noelle. A, rozumiem to. To jest jak w Dragon Blazersach. Jeżeli będę miła dla ciebie, to wygram przez litość? Tak. I sposób, jaki muszę to zrobić, to ubranie się w dziwny kostium? Tak. Ty i Noelle pokazaliście przeciwnikowi. No, zajęliśmy się nim dobrze. I Noelle się wypieprzyła. <laughs> Nieźle. No to jest taka, nie aż tak ała, trudna walka, taka, mówię i obrywam od razu. Dobra. I możemy ocalić przeciwnika. O, a tutaj mamy jeszcze nowego przeciwnika. Jest to ambulans. Ambulansy bipują w twoją stronę. So, możemy zczekować ambulansa, ty się chroń. Ambulans! Jeżeli nie znajdzie wypadku, sam go stworzy. No i tak. Będziemy musieli po prostu zająć się tymi ambulansami, więc po prostu robimy hospitality. Noelle zachowała się ciepło w stronę do ambulansu. Igły nie są straszne. Medycyna jest ważna, co nie? I igły! No. <laughs> O, <laughs> mówią, że jest słodka i w ogóle, że hej, że cudowna. <laughs> No dobra, i możemy ich oszczędzić. Chciałem oszczędzić, a nie przypadkiem. A, cholera. O, jeszcze raz. Oszczędź i teraz możesz się chronić. Przez to zmarnowałem za dużo HP. Dobra. Może zjem Dark Candy jedno. Bo nie wiem, ile jest do tego, do zapisu. Królowa. Ona mówi, że chce, żebym była szczęśliwa, ale dlaczego miałabym jeść kaserolę zrobioną z kabli? Dlaczego nie mogłam po prostu odmówić? Czasami czuję, jakby Kris i tata byli jedynymi osobami, którym mogę powiedzieć nie. Mówisz. Otworzyłem skrzynkę i tam jest Pink Ribbon, czyli kolejny przedmiot, który nie jest lepszy chyba od żadnego z naszych przedmiotów.
Aż sprawdzę. No Pink Ribbon nie i tu też nie, a przy Noelle wszystkie te rzeczy, które ma na sobie, są o wiele lepsze. Jeszcze zapomniałem wspomnieć o rzeczach, które potrafi Noelle sama. Jest tak, Heal Prayer, który leczy jednego z sojuszników więcej HP. To jest chyba odwrócone to do Ralseia, którą leczy całą drużynę, ona leczy jedną osobę. I też może właśnie, i też używa obszarowego ataku, który sprawia, że oszczędza tych zmęczonych przeciwników. I ma też atak, który zadaje damage lodem. Obrażenia lodowe, inaczej mówiąc. I to jest właśnie sposób, w którym się można zabijać przeciwników w tym oto genocide. Ale my nie będziemy tego robić. Po prostu oszczędzamy ludzi, przeciwników. Nie będziemy się bawić, kurde, w żadne jakieś genocide czy coś. To nie jest Undertale. Lecimy. No, dobra, teraz możemy pogadać z tą osobą tutaj. Jesteśmy Addisonami. Wszystko, co robimy, to reklamujemy. I to też jest reklama. Reklamy tylko za 99. 99 dolarów, więc trochę drogo. Nie lubisz reklam? Zablokuj reklamy za tylko 9,99. Zmieniłeś zdanie? Zwróć je, raczej przywróć je za 9,99. Wszędzie znajdą okazję, najwidoczniej. O, Ralsei no i Susie. Susie! Ona jest tutaj. Ale ja nie mogę zdobyć odwagi, żeby coś powiedzieć. To kim jest ta osoba, z którą jest w ogóle? Wygląda trochę jak... A! One patrzą w tą stronę! Oni patrzą w tą stronę. Chodźmy! O, wynośmy się stąd! No, wiadomo, Ralsei wygląda trochę jak Asriel, więc nie dziwię się, że mogę go rozpoznać trochę. Dobra, to ominiemy tego przeciwnika i pójdziemy dalej. I tutaj mamy więcej przejść dla pieszych. O, no, Noelle najwidoczniej chyba boi się przechodzenia przez ulicę. Dobra, zepsułem. Tutaj trzeba dobrze wytajmować. To, to i to. Ok, i można przejść. Nie mogę nawet przejść przez ulicę bez dostania w dupę. Kocham to miasto. Od kiedy wszyscy zostali podłączeni, oni są, bardziej zgadzają się na wszystko. To miłe. Może. Ale żeby to nie było nadwężone. O, i Wiro, Wiro, Kun i Abilas walczą ze sobą. No to jest akurat, no jedno to jest wirus, a drugie to leczy niby, więc wiadomo. No to co, zajmijmy się.
<laughs> Kocham to. A oni tam w rozmowie między sobą się kłócą. Ała, ała, ała. Wiro Wiro wygląda na zdrowego, więc możemy go użyć i to możemy użyć na ambulansie. Trzeba uważać na te ambulanse. Pachnie jak izopropyl. Dobra, ciekawe. No dobra, to możemy teraz przejść tu do tego, do kolejnej dużej reklamy. Jest to reklama ogromnego diabelskiego młynu. Jeju, to jest niesamowite. Sprawia, że ten na festiwalu wygląda jak zabawka. <laughs> Zastanawiam się, czy Susie chciałaby... Jeju, kogo ja oszukuję? Nie no, pewnie by chciała. Naprawdę? Naprawdę tak myślisz? <laughs> To przecież pochodzi od eksperta od Susie Chrisa. Dzięki. Czekaj, hej Kris, jak stałeś się ekspertem od Susie? Musisz cały pierwszy rozdział przebyć z nią i wtedy się dowiesz. O jeju! Dwa młode byty razem na szkolnej nocy. Czy mógłbym was zainteresować może całkiem nowymi butami do randek? To nie, nie. W ogóle źle to o tym mówisz. Kris i ja jesteśmy po prostu przyjaciółmi? Kris był moim sąsiadem od zawsze. Przeszliśmy przez tyle, że czasami zastanawiam się, że to czuję, jakbyśmy znali się lepiej niż ktokolwiek inny. Jednakże w jakiś sposób trudno mi powiedzieć, że jesteśmy dokładnie przyjaciółmi. Nie no, jesteśmy przyjaciółmi. Tak, o to właśnie chodzi, jesteśmy przyjaciółmi. To jest niespodziewane miłe, że słysząc to od Chrisa. Może. Ach, nie wyglądacie razem. Czy mogę was zainteresować najnowszymi butami do rozwodu? <laughs> Ach, cudowne. Tutaj pójdziemy na górę. Hej, masz może sposób na przeżycie z miażdżącym strachem egzystencjalnym? Pytam dla przyjaciela. Dla przyjaciela, który wygląda i brzmi dokładnie jak ja. Chodzi. On mówi o mnie. <laughs> To kolejny gag, który za pierwszym razem mnie po prostu rozwalił kompletnie. Dobra, przejdziemy tutaj na dół. O, można to... O. Wygląda na to, że musisz to przytrzymać. Okej. Kris, ty stań tutaj, a ja pójdę dalej. Aha. A! Kris, no dalej. Wiesz, że to nie było miłe. Zostałem prawie usmażonym jeleniem przez moment. W porządku, teraz twoja kolej. <laughs> Ona zrobiła to samo.
<laughs> Jak ci się to podoba? <laughs> Powinieneś zobaczyć wyraz swojej twarzy. Ej, dlaczego wygląda na tak zranionego? Jeju. Nie no, chyba nie jest aż tak źle. O, pudełka. Zagubiłeś się w rzemieślnictwie. Pudełek. <laughs> No dobra, to idziemy dalej po prostu.
Kris,
To królowa! Ona jest tutaj. Czy możesz zająć się nią jakoś?
O, ale mało.
O, jesteś tutaj.
Przepraszam, Kris. Kiedy szukałam Noelle, miałem już jakieś 4 tych odpowiednich dla wszystkich kieliszków czystego kwasu bateryjnego. Nie martw się, to był mój bezpieczny kieliszek. Jest dobrze. Znaczy, to był mój kieliszek do rzucania, jest bezpieczny. Spójrz, Kris. Krisiu, misiu, patysiu. Teraz, kiedy jesteśmy w rozejmie, czuję, jakbyśmy byli na tych samych matematycznych falach. Rozumiesz mnie, Kris? Nie robisz takich rzeczy, szalonych rzeczy jak posiadanie opinii, albo krzyczenie, kiedy cię porywam, albo mówienie okropnych planów na temat parku rozrywki dla mądrych chłopców. Nie mogę po prostu tego zrozumieć. Dlaczego wszyscy inni są tacy niewdzięczni?
Ups, to chyba nie było...
Ups, to był mój ekstra niebezpieczny kieliszek.
Mówisz?
Kris. Chcę tylko sprawić, żeby wszyscy się cieszyli. Jeżeli mam być złoczyńczynią, robiąc to. Czy to jest złe?
Tak, jest złe.
No, w porządku. Nie musisz odpowiadać. I tak byłbyś w błędzie. Ale Kris, skoro jesteśmy wciąż w rozejmie, może moglibyśmy cieszyć się tym. Możemy zagrać tą grę znowu. Czy to nie było fajne, Kris?
Ty, pijana, weź się.
Tylko ty i ja. Bawiąc się dobrze. I nikt inny nam nie wchodzi w drogę.
O, no cóż. No chyba ktoś inaczej myślał. Królowo! Szukałem cię wszędzie, żeby ci to pokazać. To jest monument naszej wspaniałości. Razem.
O! To jest, cóż, to... Jak ja to mogę ubrać w słowa? Bardzo... Mądry! Taki mądry jesteś! Kocham tolerowanie ciebie!
<laughs> Haha! Wiedziałem, że będziesz zauroczona. Taki perfekcyjny smak.
Bardzo fajne statuły. Nie wiedziałem, że masz sutki.
Aha, będę mieć niedługo w naszym idealnym świecie. Kris, czuj się wolny, żeby podziwiać na to arcydzieło. Królowa i ja mamy plany do przemyślenia.
Aha, jest! Tak, o, tak bardzo, tak bardzo się tym cieszę. Miam, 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 miam.
<laughs>
Chodźmy, Berdly. I idź wciąż, jestem dokładnie za tobą. Proceduralnie zmniejszając głośność mojego głosu. Przepraszam, Kris, ale muszę zaltabować stąd. O, fajna twarz.
<laughs> No i uciekła. Jo. Wygląda na to, że moje przebranie zadziałało. Wygląda trochę śmiesznie, ale lepsze jest to niż chowanie się. Chodźmy, Kris. Tylko jak zrobię jeden krok. Właśnie zrozumiałem, że nic nie mogę w tym zobaczyć. <laughs> Wygląda na to, że nie będę próbować to ubierać, dopóki nie będę musiała. O, chodźmy teraz na serio. I jeżeli teraz pogadamy z Lancerem. Złota statua! Czy to może być technika iluzjonowanych sutków? <laughs> Nie wiem, może tak to przetłumaczyć? Złota statua! Dokładnie. Co to jest? <laughs> Kris, czy możesz przestać patrzeć na to? Nie. Zagubiłeś się w rzemieślnictwie. Dlaczego spojrzałeś na to dwa razy? Tutaj jest tyle do zobaczenia. Te majtochy z napisem IQ, te kroksy, <laughs> to wielkie muskularne ciało, posmarowane oliwką. Kris? To jest dzieło sztuki. Na jaką część ty patrzysz? Na królową. Jeżeli powiem, że to lubię, to przestaniesz się na to patrzeć? Ej, czy to nie jest najlepsze? Wygląda... Ta statua ssie mocno. Kris! <laughs> No i właśnie <laughs> taka była interakcja z tą statuą. O, Cap and Cakes. Yo, jak się trzymasz? Zdobyłem trochę więcej pieniędzy sprzedając w mieście. Musimy jakoś zarobić te pieniądze, <laughs> hehe. Musimy zdobyć nowe ubrania, nowe buty. Ja chcę być samochodem. Dobrze, dobre myślenie, KK. Musimy jakoś podróżować. Hong Kong. <laughs> Czy widziałeś tą dużą statuę? Budowanie ją ssało. Zajęło to trochę śmieci. Inna praca, którą zrobiliśmy, była o wiele lepsza. Była duża. Całkowicie rozwali ci mózg. Była duża. Mówisz? Jeszcze możemy tu oczywiście zdobyć więcej City Bajgli, ale raczej nie potrzebuję. Oj, kto to jest? <laughs> Mademoiselle? Zostaw ją, Cap. Niezłą antenę radiową masz tu. To są rogi, Cap. Znaczy poroże. Zagrajmy jej piosenkę. <laughs> Ach, pada śnieg, pada śnieg. Energetyczna muzyka wydobywa się z pudełek. Jesteś wypełniony mocą muzykalnych bajgli. No to co, lecimy dalej. Może zapiszę, żeby tego się wyleczyć. Dobra, no i lecimy dalej. Znaczy jeszcze mogę jeszcze raz pogadać. Ta muzyka, to niezła muzyka. To jest mój ulubiony gatunek. Mówisz? <laughs>